Trzymamy służby z dala od tej kampanii, wbrew absurdalnym zarzutom, że A B W szczególnie miałaby się tutaj jakoś angażować, że miałyby jakieś szczegóły z jego procedury.
No bo to Karol Nawrocki sam mówił, że ma jedno mieszkanie.
No tak, ale to jest nie, jakby absolutnie nieprawdziwe, skandaliczne zarzuty. To nie jest tak, że ja powiem do szefa A B W, wicie, rozumicie, tutaj skontrolujcie, bo tutaj jest pan Nawrocki w kampanii i jest pięćset artykułów na jego temat. Ja mam wrażenie chaosu w tym, co mówi sam Karol Nawrocki, co mówi rzeczniczka kampanii, czy co mówi szef kampanii pan Czarnek. Tutaj mieliśmy do czynienia z taką sytuacją kilka dni temu, że w jednym czasie co innego mówił Nawrocki, co innego Czarnek. To rzeczniczka pana Nawrockiego napisała, że Nawrocki pukał do drzwi pana Jerzego w grudniu dwudziestego czwartego, tak? Co wywołało lawinę problemów dla Nawrockiego, bo się okazało, że pan Jerzy od wielu miesięcy przebywał w D P S-ie, tak? I, i to, co to A B W skłoniła rzeczniczkę, żeby taką rzecz napisała. Sam się w te problemy wplątał, nie tylko tą wypowiedzią, tylko swoimi wcześniejszymi działaniami. Jarosław Kaczyński nie sprawdził tej kandydatury.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w rozmowie Gońca. A moim i Państwa gościem jest pan minister Tomasz Siemoniak, minister M S W I A, koordynator służb specjalnych. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Karol Nawrocki, mimo afery mieszkaniowej, znajomości z gangsterami, sprawa apartamentów i teraz sprawy, no właśnie tej dotyczącej mieszkania i pana Jerzego, uzyskał dostęp do dokumentów niejawnych. Czy y, to powinno zostać y, upublicznione i czy nie powinno to skutkować też ponowną weryfikacją jego poświadczenia bezpieczeństwa przez A B W?
Otrzymał to poświadczenie na przełomie lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego za poprzednich rządów i ono jest obowiązujące, tak? I jeśli się pojawią podstawy do tego, żeby dokonać kontroli, to taka kontrola będzie. Natomiast W toku kampanii wyborczej trzymamy służby z dala od tej kampanii, wbrew absurdalnym zarzutom, że A B W szczególnie miałaby się to jakoś angażować, że miałyby jakieś szczegóły z jego procedury.
No bo to Karol Nawrocki sam mówił, że ma jedno mieszkanie.
No tak, ale to jest nie, jakby absolutnie nieprawdziwe, skandaliczne zarzuty. Natomiast na pewno nie jest to moment na inicjowanie jakiegoś postępowania kontrolnego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Agencja Bezpieczeństwa uznała, że zasługuje na takie poświadczenie pan Karol Nawrocki. Otrzymał je. Ono obowiązuje przez pięć lat. Jeśli pojawią się podstawy do tego, żeby kontrolować to poświadczenie, no to pewnie tak to będzie. Natomiast to nie jest tak, że ja powiem do szefa A B W, wicie, rozumicie, tutaj skontrolujcie, bo tutaj jest pan Nawrocki w kampanii i jest pięćset artykułów na jego temat. To są poważne rzeczy i to sama służba do takich wniosków dochodzi i parę przypadków było, że są kontrolowane takie poświadczenia. Powiem też bardzo wyraźnie, te poświadczenia to nie są poświadczenia moralności przez całe życie. To są poświadczenia, które mówią o tym, że dana osoba może mieć dostęp do informacji niejawnych. Na tym się skupia Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czy w przypadku wojskowych Służba Kontrwywiadu Wojskowego. Więc też takie wrażenie w opinii publicznej, że jak ktoś już ma poświadczenie, to każde jego działanie w życiu jest dobre, jest bardzo nadmiarowe, tak? Czy w przypadku pana Karola Nawrockiego mamy gdziekolwiek do czynienia z naruszeniami prawa, niech na to odpowiada prokuratura i sądy, pojawiły się wnioski do prokuratury. Natomiast z punktu widzenia tamtego postępowania A B W, które sam Karol Nawrocki o nim mówił, że było długie, najważniejsze jest to, czy on daje rękojmię zachowania tajemnic państwowych. I mówię, uważam, że służby powinny z daleka się trzymać od kampanii i dotyczy to także innych kandydatów, tak? To znaczy jednak proces wyborczy, proces demokratyczny ma swoje zasady i nawet jeżeli któryś z kandydatów, ja nie mówię w tym przypadku o, o, o panu Nawrockim, tylko o takich kandydatach, którzy mają bardzo mają poparcie, a, a e, poglądy, które budzą ogromne kontrowersje, to jednak e, e, ważniejsza tu jest demokracja i proces wyborczy niż e, próby służb włączania się w różne kwestie. Mają się przyglądać, mają pewne kierunki jasno wskazane, że środowiska prorosyjskie, poglądy prorosyjskie, prorosyjskie działania muszą być cały czas w centrum uwagi służb, natomiast jak najdalej od wyborów.
I właśnie w kwestii tych kontroli jednak, czy nie ma z nimi pewnego problemu, że albo są zbyt czasochłonne, albo też czasami nieprecyzyjne. Wiemy, że ta kontrola dalej trwała w przypadku ministra Andrzeja Szejny. No, również publikacje medialne wskazują na to, że mógł on wskazać nieprawdę w ankiecie bezpieczeństwa, ale no jeszcze nie ma ostatecznego wyniku tej kontroli. Natomiast na przykład członek Komisji do Spraw Pegasusa od, rok Przemysł, od roku Przemysław Wipler znajduje się w tej komisji i dalej przez niemal rok trwa to sprawdzanie, czy może uzyskać ten dostęp. Czy to nie jest jednak pewien absurd, że osoba, która jest członkiem komisji, jest tyle czasu sprawdzana?
Jeśli ktoś, jeśli ktoś nie dostarcza wszystkich dokumentów, to postępowanie się nie może zakończyć. Tutaj jakby nie ma obowiązku poddania się takiemu postępowaniu, nie ma obowiązku bycia członkiem Komisji do Spraw Pegasusa. Każdy poseł z mocy tego, że jest posłem, ma dopuszczenie do tajnych informacji, a Komisja do Spraw Pegasusa wymaga ściśle tajnych. I jeżeli członek komisji nie dostarcza wszystkich materiałów informacji, to takie postępowanie się nie może zakończyć. Natomiast postępowania są skomplikowane, odpowiedzialność funkcjonariuszy jest duża, wymaga to często uzyskania różnych materiałów, które nie są od ręki, wymaga czasem to rozmów z różnymi ludźmi, więc nikt tu nikogo nie pogania i nigdzie ze strony ani agencji, ani mojej nie pojawiła się sugestia, że wiceminister Szejna gdzieś napisał nieprawdę. On sam mówił otwarcie o swoich problemach. Natomiast ten porządek państwowy to jest kwestia przejścia tej procedury i z punktu widzenia służby i słusznie najważniejszą jest kwestią to, czy ktoś mówi prawdę, <laughs> zeznaje prawdę, tak? Jeśli ktoś ma jakieś problemy, a o nich uczciwie napisze w tej ankiecie, to dla służby jest to niesłychanie ważna informacja. Jeśli nie napisze prawdy, czy coś zatai, to jest podstawa do odmowy poświadczenia i takie rzeczy się też oczywiście dzieją.
I w kwestii tej sprawy Karola Nawrockiego, czy uważa pan minister, że powinien on zeznawać w prokuraturze w sprawie możliwego sfałszowania aktu notarialnego, skoro na umowie figuruje kwota stu dwudziestu tysięcy złotych poświadczona dwukrotnie, a nie dwanaście tysięcy, jak zadeklarował Nawrocki publicznie? Czy powinien on w takim razie zeznawać w prokuraturze?
No to są decyzje prokuratury i myślę, że prokuratura też będzie czekała, żeby się nie angażować w kampanię wyborczą z wyjaśnieniami tego, tego rodzaju spraw. Ja mam wrażenie chaosu w tym, co mówi sam Karol Nawrocki, co mówi rzeczniczka kampanii, czy co mówi szef kampanii pan Czarnek. Tutaj mieliśmy do czynienia z taką sytuacją kilka dni temu, że w jednym czasie co innego mówił Nawrocki, co innego Czarnek. Więc y, y, jeśli gdzieś są jakieś wątpliwości, a jak słyszeliśmy, wniosek do prokuratury się pojawił już w tej sprawie, no to niech prokuratura to wyjaśni. Natomiast czy musi kogoś wzywać, co robić, kiedy nie chce tutaj niczego prokuraturze sugerować.
No właśnie, jeżeli chodzi o te wybory prezydenckie, czy zagrożenie ze strony wpływu Rosji na nasze wybory prezydenckie jest duże?
No, Rosja się interesuje z wyborami nawet w państwach afrykańskich, więc na pewno państwo tak ważne, tak geopolitycznie istotne w Europie, graniczące z Rosją, jest obiektem jej zainteresowania. Nasza głowa w tym, żeby ta ingerencja była niemożliwa. W różne przedsięwzięcia podjęliśmy przeciw dezinformacji, szczególnie jeśli chodzi o, o tę infosferę, o, o to, co może być jakimś elementem wpływania na polską politykę z zewnątrz, więc uważam, tutaj wspólnie z premierem Gawkowskim intensywnie nad tym pracujemy, z różnymi też instytucjami typu N A S K, żeby minimalizować tego rodzaju ryzyka i sądzę, że oczywiście jeszcze do wyborów trochę czasu zostało, że staramy się bardzo doprowadzić do tego, bardzo dopilnować tego, żeby w ręku polskich wyborców była ta decyzja, a nie jakichś sił czy ośrodków, które chcą tutaj wpłynąć i, i które mają bardzo taką jasną agendę, tak? Nikt w Polsce, czy mało kto w Polsce, myślę, że to jakiś promil, jest gotów przyjmować prorosyjskie narracje w różnych kwestiach. Ale już dzielenie Polski, Ukrainy, podsycanie jakichś sporów jest przedmiotem prób od dłuższego czasu i one niewątpliwie się zbiegają z rosyjską narracją, z próbą podzielenia Polaków i Ukraińców, podzielenia Polaków między sobą. No to, to wszystko, to wszystko się dzieje, ale mówię, do wyborów zostało już bardzo mało czasu i sądzę, że polska kampania wyborcza przebiega w rzetelny, uczciwy sposób, to znaczy jest w moim przekonaniu, oczywiście to zupełnie Nie ma związku tak z pańskim pytaniem, jest kampanią inną niż wszystkie. Jesteśmy w bardzo specyficznej sytuacji wojny, zmian w Stanach Zjednoczonych, zmian w Europie, po pandemii, przy uchodźcach, tak, w zupełnie innej sytuacji niż pięć, dziesięć czy piętnaście lat temu. Więc ta kampania inaczej przebiega, wzrosło znaczenie mediów społecznościowych ogromnie, ale toczy się na polskich warunkach i w polskim trybie.
No właśnie, jeżeli chodzi o tryb, to czy A B W aby nie powinna złożyć jakiegoś pozwu przeciwko Prawu i Sprawiedliwości Jarosławowi Kaczyńskiemu, który otwarcie mówi, że to ten atak na Karola Nawrockiego to jest na sto procent działanie właśnie służb. Dzisiaj Jarosław Kaczyński powiedział, że zawiadomi w tej sprawie O B W E.
Szef A B W już zapowiadał, jeśli chodzi o pozwy i tutaj one są szykowane i agencja musi bronić swojego dobrego imienia i dobrego imienia swoich funkcjonariuszy. Jeśli koronnym dowodem jest kopia jednego z pism, bo to dzisiaj zaczęło funkcjonować, to tutaj mój rzecznik wydał oświadczenie wskazujące, że ten dokument z pewnością nie pochodzi z A B W i dla każdego, kto ma pojęcie o tym, jak wyglądają dokumenty, a oskarżenia kierowali ludzie, którzy no, zajmowali się służbami specjalnymi, jest jasne, że nikt dokumentów jakichkolwiek w A B W nie archiwizuje czy nie trzyma w takim segregatorze jak w normalnym biurze. Więc ten dokument z pewnością pochodzi z innej instytucji. Tak jak powiedziałem, służby nie uczestniczą w tej kampanii i to jest tak nielogiczny zarzut w ustach prezesa Kaczyńskiego, bo jeśli on mówi, wszystko jest okej, ja wierzę w uczciwość Karola Nawrockiego, no to przecież mówimy cały czas o pewnych faktach, które można oczywiście różnie oceniać. Jeden...
Powinni przedstawić wszystkie dokumenty?
Proszę?
Powinni przedstawić wszystkie dokumenty?
No, to nie jest jakby moja rola, żeby mówić, jakie dokumenty powinny być przedstawione. Natomiast to wszystko, co jest istotą tej sprawy, relacje Nawrockiego z panem Jerzym, cały proces wejścia w posiadanie jego mieszkania, no to gdzie tutaj są służby specjalne? No znaczy, no naprawdę y, trzeba mieć jakąś obsesję spisków, żeby widzieć y, w tej kwestii rolę służb specjalnych. Tu jest tak, że y, dziennikarze y, podjęli pewne tematy, No przecież to rzeczniczka pana Nawrockiego napisała, że Nawrocki pukał do drzwi pana Jerzego w grudniu dwudziestego czwartego, tak? Co wywołało lawinę problemów dla Nawrockiego, bo się okazało, że pan Jerzy od wielu miesięcy przebywał w D P S-ie, tak? I, i to, co to A B W skłoniła rzeczniczkę, żeby taką rzecz napisała. Tak samo z tymi stu dwudziestoma tysiącami, o które pan redaktor pytał. No, no gdzie tu jest w ogóle rola służby, tak? Więc takie sugestie, one są desperacką próbą obrony Karola Nawrockiego, natomiast godzą w, w służbę i stąd będą te, te pozwy. Niech sąd rozstrzygnie tę sytuację. Jestem absolutnie przekonany, że wszyscy ci, którzy sugerują, insynuują jakąkolwiek rolę A B W, po prostu poprzegrywają. No i, i zresztą proszę zobaczyć, no żadnych dowodów na to nie przedstawiają. Tak? Mieliśmy do czynienia z żenującym spektaklem jednej ze stacji telewizyjnych, która transmitowała widok z ulicy z interna- przed internatem A B W, tak? Gdzie twierdzono, że działa jakiś sztab. No było to tak absurdalne, ale no działo się tak. Widać, z Nawrockim jest tak wielki problem, że szukają tego rodzaju sposobów działania, próbując oskarżać służbę, no bo ciężko prezesowi Kaczyńskiemu przyznać, że no, fatalnego kandydata wybrał, tak? To znaczy być może w takim zwykłym, normalnym życiu takie rzeczy by uszły. W gruncie rzeczy pan Jerzy pewnie miał prawo oddać swoje mieszkanie i ta sfera prawna pewnie będzie przedmiotem jakiejś analizy, ale ta ocena moralna,
No właśnie, bo jest to też ta ocena moralna, że pan Jerzy był w bardzo złym stanie w tym mieszkaniu.
no tak, no tak i, i, i ta ocena moralna i wypowiedzi, zwłaszcza opiekunki z D P S-u czy z M O P S-u, która no, podważyła tą, tę wersję, że Nawrocki się zajmował panem Jerzym, że mu przekazywał pieniądze, płacił rachunki. To jest rujnujące dla kandydata. I przecież czy to służba mu kazała powiedzieć, że ma jedno mieszkanie w debacie, tak? Znaczy w sytuacji, gdy no, de facto ma trzy, jak wynika z oświadczenia majątkowego. Więc sam się w te problemy wplątał, nie tylko tą wypowiedzią, tylko swoimi wcześniejszymi działaniami. Jarosław Kaczyński nie sprawdził tej kandydatury gdzieś tam w listopadzie, grudniu, nie zadał tysiąca trudnych pytań, czy nie poprosił o kopię oświadczenia majątkowego, żeby wszystkie rzeczy, wszystkie rzeczy mieć wyjaśnione. No, też trzeba powiedzieć o tym, że Gdy to postępowanie było przeprowadzane na przełomie dwudziestego, roku dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego, szefem A B W był obecny doradca prezydenta Dudy, więc też mogli jego zapytać o różne rzeczy. No to wtedy trwało i z pewnością były szef A B W ten temat znał, więc niech się zdecydują. Albo Nawrocki jest czysty jak łza, więc jak można tutaj oskarżać o jakieś, jakieś złe działania służb, skoro jest czysty jak łza i pomagał starszemu człowiekowi empatycznie i tak dalej. Albo jest osobą, która w sposób bardzo dyskusyjny działała w przeszłości, ale to też nie ma w tym wszystkim służb. Jak, jak, jak tutaj można widzieć rolę służb w dwa dziesiątym, dwa jedenastym, w różnych momentach, które później następowały, czy w wydarzeniach ostatniego tygodnia, gdy te informacje się do opinii publicznej dostały.
A to w takim razie, skoro Jarosław Kaczyński już teraz zapowiada donos do służb światowych, europejskich na rzekome działanie A B W w sprawie tych wyborów, czy to nie jest taka zapowiedź tego, że jeżeli wybory prezydenckie wygra Rafał Trzaskowski, to praktycznie na pewno Prawo i Sprawiedliwość będzie forowało taką narrację, że doszło do oszustwa?
No, Jarosław Kaczyński jest zdolny do różnych narracji, natomiast moja rola czy rola służb jest taka, żeby to precyzyjnie wyjaśniać i naprawdę ja widzę też, jak dziennikarze komentują, jak opinia publiczna, ta teza o zaangażowaniu służb jest tak słaba, niczym nie podparta, właśnie podparta absurdalnymi transmisjami z internatu, z ok- okna internatu, gdzie się tam zapala światło, bo ktoś przyjechał ze służby, że nic innego nie są w stanie tutaj znaleźć. Jak pokazano dokument niby z tego postępowania, wykazaliśmy bardzo szybko, że ten dokument nie jest z postępowania, że taki dokument mógł być w bardzo wielu miejscach i pewnie dziennikarze czy jakieś osoby do tych dokumentów docierają i zwłaszcza ci w PiSie, którzy zajmowali się służbami, no powinni dokładnie wiedzieć, jak wygląda dokument, który jest w jakiejś teczce, a jak wygląda dokument, który jest dokumentem, który ktoś uzyskał i to, i to zresztą nie jest jakiś, nie jest jakiś niejawny dokument, tak? Gdziekolwiek ten dokument był trzymany, to nie podlegał jakiejś specjalnej ochronie, a z pewnością nie wyszedł z A B W.
A czy uważa pan minister w takim razie, że Izba Neosędziów Sądu Najwyższego uzna wynik wyborów?
Nie chcę się tutaj podejmować jakiejś, jakiejś oceny.
legalności tej izby i tego, co ona zrobi. Podjęliśmy próbę naprawy tej sytuacji, nie spotkała się ona z przychylnością prezydenta i rzeczywiście pewnie może ta kwestia być jakimś przedmiotem dyskusji w najbliższym czasie. Natomiast myślę, że nikt tutaj nie ma wątpliwości, że Państwowa Komisja Wyborcza, cały system komisji wyborczych no, nie budzi tutaj niczyich wątpliwości. No, w dwa tysiące dwudziestym roku przecież nie kwestionowaliśmy wyników wyborów co do samej liczby głosów i procedury głosowania i nikt nigdy wcześniej tego nie kwestionował. Raz Jarosław Kaczyński kwestionował wybory, wyniki wyborów w dwa tysiące czternastym samorządowych, podnosząc tutaj kwestię tak zwanej książeczki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast też nie zostało to w żaden sposób potem udowodnione, więc jeśli ma być tak, że jak PiS wygrywa wybory, to jest wszystko dobrze, jak PiS przegrywa, to znaczy, że są fałszowane, no to to jest przecież absurdalne. Już nie mówiąc o tym, że to są przecież tysiące ludzi w komisjach, przedstawiciele wszystkich komitetów, wieszają na drzwiach, przekazują, znaczy te, ten system jest tak skonstruowany właśnie, żeby wybory nie były fałszowane.
I wracając, panie ministrze, do tych rosyjskich wpływów w Polsce, czy nie jest tak, że jednak Rosja z tymi wszelkimi akcjami dywersji jest coraz bardziej zuchwała w całej Europie, skoro nawet powstała i chyba dalej trwa w Polsce niestety ta akcja Lucky Strike, gdzie widzieliśmy i do tej pory widzimy bardzo zagadkowe podpalenia. Rosja jest coraz bardziej zuchwała?
No, sytuacja jest taka, że pierwsza tego rodzaju sytuacja miała miejsce już ponad rok temu, na przełomie stycznia, lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego i te działania mają różną, różną intensywność w różnym czasie, więc sam pierwszy akt już był zuchwały i pokazujący zupełnie nową fazę działań ze, ze strony Rosji. Ja nie chcę komentować tutaj częstotliwości czy kalendarza tych działań. Jesteśmy gotowi i bardzo skoncentrowani przez cały czas i oceniam, że z punktu widzenia Rosji zyski z tego rodzaju działania jednak okazują się znikome, tak? Też i dlatego, że w Polsce nie ma, mówiłem już o tym wcześniej, jakichś środowisk prorosyjskich, tak? Natomiast myślę, że w wielu krajach, w których takie działania podejmowali, to jednak było szokujące dla opinii publicznej, że rosyjskie służby są gotowe wysyłać czy płacić komuś, żeby podpalił jakiś obiekt, tak? Więc to jest rzeczywiście, to już nie jest jakaś agresja informacyjna, agresja w internecie, tylko takie działania, które mogą doprowadzić do Zagrożenia życia, zdrowia czy wielkich strat w mieniu.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan minister Tomasz Siemoniak, szef M S W I A, koordynator służb specjalnych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
A ja nazywam się Wojciech Mulik, oglądali Państwo rozmowę Gońca. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.